Rozprasza mnie to jeszcze raz. Dzisiaj książki powstają bardzo szybko. Ale nie tak było w starożytności. I nie inaczej było z najważniejszą księgą świata, jaką jest Biblia, Pismo Święte. Jej historia dociera do początków ludzkości. Opowiada o dziejach Abrahama, opowiada o prorokach, królach, mędrcach i prowadzi nas do samego Jezusa Chrystusa. Historia spisywania tej niezwykłej księgi obejmuje 1000 lat. Biblia została spisana w trzech językach. W języku hebrajskim, w języku aramejskim, są to języki semickie, oraz w języku greckim, w jego prostym dialekcie koine. Była spisywana na różnych materiałach, na glinianych tabliczkach, na fragmentach skał, na papirusach, czy też na cienko wyprawionej skórze, na pergaminie. Dzisiaj wygląda to już zupełnie inaczej. Biblia jest publikowana w 2 milionach egzemplarzy rocznie. Została przetłumaczona na ponad 400 języków świata. Nowych 1500 tłumaczeń jest w przygotowaniu. Pomyślmy, jak wiele drukarni musi zostać zaangażowanych w takie przedsięwzięcia. 50 autorów, wielu redaktorów, wielu współpracowników. Czy jest to wszystko do pogodzenia? Sposób komponowania tekstów w starożytności był zupełnie inny niż obecnie. Łączono ze sobą różne opowiadania, różne tradycje. Jedno wydarzenie było opowiadane na różne sposoby. W przypadku Nowego Testamentu ten proces powstawania był o wiele krótszy. Opowiedziano jedną Ewangelię na 4 sposoby. 4 ewangelistów, 4 różne teologie, 4 różnych adresatów. A prawda pozostaje jedna i niezmienna.